Odkręciłem też kibelek. Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z The Break-In i dzisiaj, słuchajcie, no, jesteśmy złodziejem. Nic się nie zmieniło od tamtego czasu, nadal jesteśmy złodziejem, czy czemu to jest jakiś wielki łom. I wpadłem na pomysł, że wybierzemy ten mały domek, ten malutki domek, gdzie jest jedna osoba, weźmiemy naszą ciężarówkę, weźmiemy nasz zestaw do kradnięcia i wyniesienia wszystkich dosłownie rzeczy możliwych z tego domku. Zostawcie też od razu subika i lajka tam na dole, nie, nie, nie wiem gdzie to jest, gdzie, gdzieś tutaj. Pokazałbym palcami, ale się, się, się nie da. Okej, mamy wszystko, możemy... <laughs> Już tu jest samochód do okradnięcia. Bie- bierzemy samochód, widzowie, jak wszystko to wszystko. Jeszcze się tu zmieści. Wyobraźcie sobie, że wychodzicie ze swojego domku, jednorodzinnego domku, mieliście tu samochód, a tu jakiś gość wpych... Wpycha wasz samochód do ciężarówki. Jeszcze nie mam miejsca, gdzie wkładać te inne rzeczy. Zaraz będziemy się tym przejmować. Najpierw wejdźmy do domu, tak w miarę po cichu, ponieważ z tego co słyszę, właściciel śpi. No i zaczynamy. Nie bierzemy oczywiście jakichś książek czy coś. Bierzemy całą szafkę. On się obudzi i nie będzie mieć mebli. Ża- żadnych mebli nie będzie mieć. Proszę bardzo. Sprzed domu też mu wszystko zabierzemy, co się da. Stolik. I uwaga, bierzemy teraz nasz worek i zbieramy wszystko do środka. Czy lampa się zmieści? Chyba, chyba się nie zmieści. Czy mogę klimę? O! <laughs> Najwyraźniej klimę też bierzemy. Okej. Kolejna ogromna rzecz. Czemu te drzwi się same zamknęły? <laughs> One były otwarte delikatnie. Dobra, nieważne. Może tu też są duchy. W sumie, w sumie światło sobie zapalmy. Co ja będę kradł bez świateł? Zapamiętajcie, jak to wygląda. No ten fotel się tu nie mieści. P- Poczekajcie. O! Pff. Obudził się! O! Nie! Przepraszam, przepraszam. O, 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 o. Spokojnie. Remont. Remont robię. Czy on pójdzie spać dalej? Proszę, powiedzcie, że tak. <laughs> Poszedł spać dalej. Przepraszam, przepraszam, ale muszę wymontować te drzwi. I on tam stoi, jest ciężarówka z jego samochodem, z, Z jego rzeczami przed domem i pewnie sobie w głowie powiedział, że to, że to wiatr pewnie tak huknął. Czy teraz to się zmieści? Proszę. Proszę. No czemu to nie przychodzi? Jest! Jest! Chodź, chodź! Te krzesło jest nic nie warte. Znaczy ten fotel jest nic nie warty, ale miałem wynieść wszystko, to wyniosę wszystko. A teraz salon wygląda w ten sposób. W ten sposób. Odkręciłem też kibelek. <gasps> Ups. Zanim wejdziemy jeszcze do niego, wejdźmy sobie na strych, bo jest tutaj też masa rzeczy. Nie wiem, gdzie to zmieszczę i nie wiem, jak ja mam wziąć tą choinkę niby, ale tu jest safe, który mogę otworzyć pewnie. Nie, nie mogę. I finalnie wchodzimy do niego do pokoju, tylko on tu spał wcześniej. Zmienił pozycję spania, żeby hałasy mu nie przeszkadzały. Zapalmy sobie też światło. O! Co? Jak ty się tak zrespiłeś, budząc? Stój! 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 No i po co się budziłeś? Teraz muszę cię porwać. Chciałbym go gdzieś zamknąć. Czy mogę go zamknąć na strychu? O! Udało się, czekajcie. Szafą, szafą to przymknę. <laughs> On! Nie wyjdziesz stąd. Okej, budzi się. Bierzemy młotek do ręki i zobaczmy, czy będzie mógł uciec. Czy będzie... <laughs> Nie ucieka! Siedź tu! <laughs> My sobie wyjdziemy przez okno, bo on raczej przez okno nie wyskoczy. Okej, zamykamy okno przy okazji. Zbieramy do worka jakieś małe przedmioty, nawet oponkę wezmę. Zobaczcie, ile tu jest rzeczy. Właściciela też oczywiście weźmiemy. Mieliśmy wziąć cały dom, to weźmiemy cały dom. Z łóżkiem będzie nieco, nieco większy problem. Bo to, to jest szpara na drzwi, a to jest łóżko. Kto kupuje tak szerokiego kwiata? <laughs> Nie mieści się przez okno. I oficjalnie wszystko prócz łóżka wyniosłem. Nie wiem, gdzie to zmieszczę, szczerze. Najpierw wyciągnijmy ten samochód. Przynajmniej się postar... Może być problem. Okej, udało się w końcu. Nawet nie wiecie, ile siedziałem przy tym aucie. I wkładamy teraz dosłownie wszystko. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Włożyłem tyle rzeczy już. Tyle rzeczy. I nadal nie spełniliśmy misji, żeby ukraść pięć tysięcy dolarów. Chociaż jeszcze i tak jest dużo rzeczy. Nawet kawałki muszli klozetowej bierzemy.
Two weeks later.
I nadal nie ma pięciu tysięcy. Jak tu... <laughs> Co to ma być? Przecież to jest jakiś koszmar. czterdzieści minut okradam calusieńki dom i pięciu tysięcy dolarów nie udało się ukraść, nie?
Jakąś większą klimę też wynoszę. Stary, te twoje meble są nic nie warte. Ogólnie też muszę wam się pożalić, bo zgubiłem młotek, a młotek nie ukrywam, żeby się przydał do znokautowania tamtego gościa, a tym się nie da go znokautować. Także mamy wszystko, możemy stąd jechać. Obrazów się nie da wziąć, sprawdzałem. Bierzemy jeszcze samochód tylko. Znaczy no w sumie aż samochód. Proszę bardzo. Mo- Możemy jechać. Ile tu jest rzeczy? I uwaga! Nawet po pięć dolarów, nawet po jeden dolar kradliśmy rzeczy. Spoko. Zobaczcie tą listę. Co jest? Cały dom ukradliśmy razem z autem, które było warte osiemdziesiąt trzy tysiące i jesteśmy już bogaci. A bądźmy mili i zaoferujmy człowiekowi, tylko... Kam- Kamera tu jest! Ja nic nie kradnę! Nic nie kradnę! Zapukajmy do drzwi i się zapytajmy... O, czy, czy chcą przemeblowanie za darmo? Dzień dobry!
No dzień dobry.
Chciałbym zaoferować darmowe prze przemeblowanie. O co im chodzi? Uspokójcie się. Ile tu jest mebli? Nie, wiecie co? <laughs> Ja idę do kasyna, już nie mam zamiaru się z wami więcej użerać. Przecież to jest dramat. Tu wszystko, tu ni... Gdzie jest złoto? Oponkę sobie wezmę. Ż- żegnam. W ramach rekompensaty samochód też wezmę. <laughs> Żegnam. <laughs> No. I mamy trzynaście tysięcy dolarów, ale no to jest irytujące, no wyobraźcie sobie, że nie wiem, przebiliście sobie oponę w ciężarówce, idziecie do mechanika w nocy, machacie do kamery, żeby wam pomogli, jak normalni ludzie. Halo, Przy, przyjdzie tu ktoś czy nie? Nikt nie idzie. No i zobaczcie, mamy człowieka, proszę pana, przebiła mi się opo... Opona mi się przebiła, przecież to nie jest aż takie ciężkie do naprawy. Panie mechaniku, stój, stój, no proszę cię. Nie chcę tego robić, nie chcę. No dramat. No i teraz muszę cię utopić. A jeszcze ciekawi mnie jedno, ponieważ mając młotek, możemy teoretycznie wszystko. Zapukajmy do... <laughs> Zapukajmy do drzwi, żeby ktoś przyszedł. Okej, ktoś idzie, ktoś idzie chyba. N- nikogo nie widać. Jest tu światło zapalone. O! I jest też masa kamer z tego co widzę. I ktoś tu chodzi, na górze ktoś jest. Poszedł w tamtą stronę, okej. Okay. <gasps> Porzuciłem młotek o ścianę! Chowaj się, chowaj się, Skrimi, chowaj się. Zgasiłem światło, okej. Idzie tu, idzie tu. Nikogo tu nie ma. Ni- Dobra, poszedł. Poszedł, poszedł. I teraz po cichu.
Uderzamy go! Bierzemy kartę. <gasps> To jest jakaś inna? Co? Teraz ciężej się dostać? Okej. Jest problem w takim razie. <gasps> Tu jest druga, okej, dobra, nieważne. On wstaje, więc go przy okazji... Chodź tu! <laughs> Przy okazji go nokautujemy. No i proszę bardzo, zaraz go zamknę tam. Dajmy go za, za szafkę tutaj. <laughs> Przykryjmy sejfem, żeby nie mógł wstać. Wstaje! Już wstaje! Zamykam to! Zamykam to! Co jest? Jakim cudem ty wstajesz? Jeszcze ucieka! O! Co jest? Ograł mnie! Drzwi się zbugowały! Przejdź, Skrimi! Przejdź szybko, goń go, goń go, goń go! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jak tędy się przechodzi? Nie da się! Okej, biegniemy, biegniemy, biegniemy po niego, biegniemy po niego! Muszę go złapać! Muszę go złapać, bo inaczej policja przyjedzie! Widzowie, jest źle. O! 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 Szybko! Młotek! Młotek! O! O! Nie traficie mnie! Nie traficie mnie! Co jest? O! O! Złapali nas! Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka tam na dole. Ja was żegnam. Pa, pa.